Wejdź na stronę w w w kropka upoluj myślnik lastminute kropka p l i znajdź wycieczkę w tym hotelu tańszą o nawet pięćdziesiąt procent. Hotel Mayor Capo di Corfu. Lokalizacja. Hotel Mayor Capo di Corfu to kompleks położony w Magios Petros, około czterdzieści pięć kilometrów od lotniska, usytuowany przy prywatnej hotelowej plaży, otoczony zielenią. Warte uwagi miejsce znajdujące się najbliżej hotelu to Lefkimi, drugie największe miasto na Korfu, w którym możemy zrobić zakupy i spróbować lokalnej kuchni. Trzy kilometry od hotelu znajduje się dawna wioska rybacka, obecnie rozwijająca się miejscowość turystyczna, czyli tętniącym życiem Kavos. Miejsce, w którym odnajdą się sympatycy życia nocnego i zabaw. Do najbliższych miast możemy udać się taksówką lub wypożyczyć samochód. Warto skorzystać z oferty autobusów rejsowych kursujących do centrum Korfu oraz Lefkimi. Informacje o hotelu. Obiekt to nowocześnie urządzony czterogwiazdkowy hotel wpasowujący się w lokalną infrastrukturę. Posiada dwieście dziewięćdziesiąt sześć pokoi oraz trzydzieści siedem bungalowów. Na terenie obiektu znajdują się trzy baseny: dla aktywnych, wypoczynkowy oraz dla najmłodszych. Poza wypoczynkiem na plaży i basenie goście mogą skorzystać z szerokiej oferty rozrywek zapewnionych przez hotel, między innymi aquaerobiku, siłowni czy animacji dla dorosłych. Dzieci również mogą się tu świetnie bawić, korzystając z placu zabaw, wieczornego mini-disco oraz animacji. Hotel oferuje pokoje dwuosobowe oraz rodzinne czteroosobowe z wyjściem na taras lub balkon. Pokoje wyposażone są w telewizję satelitarną, lodówkę, sejf oraz klimatyzację pozwalającą odpocząć od upałów panujących na miejscu. Na terenie obiektu znajdziemy sklepik z pamiątkami, skorzystamy z opieki lekarza, a za dodatkową opłatą oddamy ubrania do pralni. Obiekt jest przystosowany do obecności najmłodszych, zatem świetnie nadaje się na wakacje dla rodzin z dziećmi. Kompleks przystosowany jest do, popy-, do, do pobytu osób niepełnosprawnych. Nie posiada możliwości pobytu ze zwierzęciem. Wyżywienie. Wybierając opcję All Inclusive, w ofercie mamy do wyboru trzy restauracje. Główną, serwującą posiłki w formie bufetu oraz dwie w formie à la carte. Spróbujemy kuchni zarówno śródziemnomorskiej, jak i międzynarodowej. Osoby nietolerujące glutenu oraz wegetarianie również znajdą dla siebie potrawy przygotowane dla nich przez lokalnych kucharzy. Śniadanie serwuje się od siódmej do dziesiątej. Osoby lubiące dłużej pospać nie muszą się obawiać, ponieważ od dziesiątej do jedenastej serwowane jest późne śniadanie. Obiad w godzinach dwunasta trzydzieści do piętnastej, zaś kolacja od osiemnastej trzydzieści do dwudziestej pierwszej trzydzieści. Ponadto wczasowicze mają do dyspozycji trzy bary, dwa przy basenach oraz jeden w lobby. Jeden z nich otwarty do godziny pierwszej, co dla wielu osób jest dużym atutem. W godzinach szesnasta osiemnasta serwowane są przekąski. Napojów alkoholowych i bezalkoholowych można skorzystać w godzinach od dziesiątej do dwudziestej trzeciej. Kawy i herbaty po południu. Opinie gości. Goście hotelowi oceniają obiekt wysoko, bo na niespełna dziewięć punktów na dziesięć.
Najwyżej punktują czystość oraz jedzenie, najniżej lokalizację. Obsługa opisywana jest jako uprzejma i pomocna. Jedzenie jako smaczne i urozmaicone. Szczególnie zadowoleni są rodzice opisujący miejsce jako przyjazne dzieciom. Jeśli czu-, cenisz sobie wypoczynek w cichym, kameralnym miejscu, lubisz dobrze zjeść i zrelaksować się na plaży, jeżeli wybierasz się na wakacje z dziećmi lub po prostu chcesz zrelaksować się w spokojnym mieście na pięknej wyspie Korfu, jest to miejsce dla Ciebie. Jeżeli jesteście na etapie poszukiwania najlepszego hotelu pod Wasze wymagania, to dobrze trafiliście. Na naszej stronie upoluj lastminute kropka p l pokazane są najlepsze oferty wyjazdów od największych biur podróży w Polsce. Dodajemy oferty tylko okazyjne, dzięki czemu gwarantujemy najniższą cenę w Polsce. Zapraszamy Was również do polubienia strony na Facebooku oraz dołączenia do facebookowej grupy, gdzie codziennie dodajemy wyszukane przez nas propozycje wczasów z ceną nawet dwa razy niższą niż normalnie. Koniec z przepłacaniem za wakacje. w w w kropka upoluj myślnik lastminute kropka p l.